Cześć, jestem teraz w Niemczech na parkingu Aldi. No i w związku z tym, że są teraz duże zmiany i kierowcy ciężarówek już powoli mają odchodzić do lamusa, bo są autonomiczne pojazdy coraz częściej tutaj wprowadzane, to jest sytuacja też całkowicie też podobna, że są takie kosze, które jak wrzucasz śmieci, to one nie mają tego elementu na dole, bo go nie muszą mieć, gdyż śmieć tam wrzucany jest automatycznie dematerializowany i znika w nicości albo znajduje się w jakiejś takiej przetwórni bez konieczności po prostu wywożenia przez śmieciarzy tego kosza. To jest całkowicie nowy projekt, ale jak widać on ma coraz szersze zastosowanie, ludzie go lubią. No, śmieciarze trochę mniej, ci co jeżdżą śmieciarkami, bo postępuje tutaj bezrobocie w tym temacie, więc strzeżcie się takich rozwiązań.